No i idziemy teraz już do wioski.
Przekraczamy inny świat. Za tymi murami z krzaków.
Tak. Znamy takie wioski z filmów Cegłowskiego. Dzieciaczki. Hello.
Ore kulo kulo. Ee, ore kulo le Manamero. Tapala irkokoyia. Tapala nitoki mayaka enare nanu kuna. Mayaka enare. Aya, imba jambo.
Jambo.
Hapo, asante. Kelai, ore ilo ayieni linyi. Ntadoi piilo aipot milotu, maawa nanu.
Tutaj tak, nauczyciel będzie rozdawał im cukierki. Natomiast tutaj dzieci zaśpiewały zarówno w języku suahili, jak i w języku angielskim. Tak, słynne Hakuna Matata. Wszyscy, moi drodzy, oczywiście ubrani w kolorowe kangi, przepiękne chusty. Tak, o wymiarach mniej więcej 1,5 metra na metr. Tutaj, jeżeli chodzi o te dzieci, moi drodzy, niektóre z nich mają wypalone takie kółeczka. To jest właściwie to ma takie znakowanie, już starają się, powiedzmy, od tego troszkę odchodzić. Natomiast Masajowie właśnie w Kenii, dzieci tutaj mniej więcej w wieku od 2-3 lata naznaczają takimi kółeczkami, żeby po prostu było wiadomo, że oni są z plemienia Masajów tutaj w Kenii. Natomiast jakby Państwo byli gdzieś w Tanzanii przykładowo, to tam Masajowie mają takie trzy kreseczki, to też dzieci tam są tym naznaczane. Jeżeli chodzi o te stroje i kolor tutaj przede wszystkim.
Nagrywasz wszystko?
Panowie przede wszystkim czerwień, tak, ta siła tutaj i walka. Jeżeli chodzi o panie, właśnie kolory niebieskie, fioletowe, chociaż tutaj, no dzieci to się zaciera, tak, dopiero później ewentualnie sobie tam jeszcze wybierają, ale raczej w tych kolorowych tutaj chodzą.
Tutaj starają się wszystkie dzieci ubierać jednakowo, tak? Natomiast gdzieś tam czasem mogą Państwo zobaczyć przykładowo w jakichś firmowych koszulkach. Absolutnie to nie jest to, że Masajów na to stać. Oni po prostu w darach dostają od niektórych osób i gdzieś tam starają się dopasować to do rozmiaru tego dziecka, któremu mogą to podarować.
Ayo bosi ho. Ayo nadala dala bai ho. A lot of cow kaka, yeah, inside there.
Tam już nie wejdziemy do tej zagrody, poczekamy jeszcze na pozostałych.
Hello.
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy tutaj przy zagrodzie dla bydła, natomiast właśnie tutaj mówi nasz Olek, że nie wejdziemy, bo jest za dużo tam <laughs> aktualnie odchodów, żeby po prostu sobie nie obrudzić tych nóg i obuwia.
So, my friends, so now this is a place for the cows. But now because of raining, cow have a lot of cow dung. And all here we are one family. All of us here, we are one family. And the chief of the village, who is my father, he have six wives. And all of us, we are 102 people. Yeah.
Mamy tutaj około 102 osoby łącznie. Oni nazywają się wszyscy jedną wspólną rodziną, tak? To jest dla nich tutaj bardzo istotne. No mówi, że jego ojciec miał sześć żon. Ja tutaj zawsze tak podchodzę do tego. Generalnie z pokolenia na pokolenia to zanika. Rzeczywiście kiedyś Masajowie tutaj mieli po kilka żon i to było już taką tradycją. Teraz tutaj, no powiedzmy jedna, dwie, dwie to już jest taki raczej standard. Natomiast tutaj taką ciekawostką jest, że ta pierwsza żona to jest taka najważniejsza oczywiście. Do niej nie mogą się zbliżyć pozostali panowie. Natomiast ta druga żona, powiedzmy, jeżeli by tam dostała zgodę tutaj swojego męża bądź jeszcze tam pozostałych, no to może ona wtedy przejść do innego pana gdzieś tam, nie na stałe, ale no tutaj czasem takie wymiany się zdarzają.
Yeah, okay. So now after here, we go to tell you how we building Maasai houses.
And in our traditional is ladies building house. Yeah.
Tutaj tradycją jest, że panie budują domy, tak? Tutaj panie największą robotę robią w wiosce. Zaraz Państwo zresztą zobaczą, jak to wygląda. To są wszystkie te chatki właściwie po kolei. I w środku również będą Państwo mogli zobaczyć, wejść do środka. Jeżeli chodzi o wyposażenie, od razu Państwu mówię, czasem gdzieś tam jakieś nietypowe przedmioty, jak jakaś zapalniczka przykładowo, chociaż zobaczą Państwo, jak tutaj tradycyjnie rozpala się ogień. To dodatkowo też czasem się zdarzają jakieś saszetki z Nescafe bądź jakieś inne tutaj rzeczy, ale to są takie przedmioty, które oni też czasem otrzymują od turystów, więc oni po prostu korzystają z tego, co rzeczywiście tutaj mają dostępne. Zapraszam, idziemy dalej.
Jambo.
No i tutaj, moi drodzy, im więcej żon, tym więcej domów trzeba zbudować. Nie mogą mieszkać pod jednym dachem, więc jeżeli mamy dwie żony, to trzeba postawić dwa do... Tak, dokładnie. No tylko że żona stawia ten dom sama dla siebie praktycznie, tak? Bo to one się tym zajmują.
Nie żyją razem?
So we go to the next house. Yeah, my friends.
Zapraszam.
My brother wife. Yeah, she's my sister. So I will always say I'm one of the lucky Maasai because I learned English and Swahili in the missionary school. And one of my priests, he was from your country.
Really?
Yeah, really, really.
Do you know some Polish words?
Yes, few words, few words. Yeah.
Tak, tutaj mówi, że jest szczęściarzem, ponieważ miał możliwość właśnie nauki już od małego i tego angielskiego, i tego języka suahili oczywiście, który tutaj jest tym językiem ojczystym. Natomiast mówi, że też troszkę uczył się też języka polskiego, jakieś tam słówka, powiedzmy, zna, bo ponoć jeden z nauczycieli tam gdzieś był na misji, właśnie był z Polski. Natomiast tutaj możemy zweryfikować zaraz, czy coś rzeczywiście do nas będzie w stanie powiedzieć.
So I Christian, yeah. <laughs> Yeah, but Lutheran.
Lutheran. Lutheran is very similar to Catholic. Yeah, Lutheran is very similar to Catholic. Yeah, Lutheran. Yeah, very similar, but a little bit different. So, my friends, we want to tell you how we building the house. And our ladies, our mothers, they use wood to make house, wood, sand, and cow dung. And in the roof also they're using wood, some plastic, cow skin, and grass.
Tak, no tutaj, tak jak wcześniej wspomniałam, panie budują domy i tutaj używają przede wszystkim piasku, ziemi, drewno, tak, przede wszystkim też. Dodatkowo odchody krowie najczęściej, żeby zrobić taką lepiankę. No i tutaj, jeżeli chodzi o dach, troszkę tego plastiku też używają, żeby gdzieś tam ten deszcz do środka im nie padał.
And inside the house they have three rooms where we sitting and eating, bed for Papa, Mama, and bed for children. And our mattress is cow leather or a cow skin.
Tak, w środku Państwo zobaczą trzy pokoje, trzy sypialnie. Rodzice zawsze śpią osobno, dzieci osobno. Natomiast tam jako forma takiego materaca, gdzie mają, powiedzmy, to miejsce do spania, to jest skóra krowia.
So my friends, I want to go show you inside the house, 4 by 4. And please, you need the light on, and you have to try to watch your head. Yeah.
Dobrze, wchodzimy czwórkami.
Jeszcze mam jedno pytanie. Ma dwie, trzy żony.
Dobrze, to czwórki bądź piątki po kolei. Zapalamy sobie latarki w telefonie i uważamy na głowy, bo ten sufit jest naprawdę bardzo nisko.
Dobra, to ja zapalę latarkę.
Po cztery osoby.
Chodzimy do domu Masajów.
Nie wiem, czy tu kamera ogarnie.
Asante. Let's go.
Tu normalnie jest przedpokój. Jakieś ozdoby. Przejście takie cieniutkie. No.
Ole. Ole. Yeah, not Ole. <laughs> And yeah, you come on, have a look. Come on, have a look. Yeah, please.
Sypialnia.
Ale ciemno.
And you? What's your name?
Agnieszka.
Agnieszka. Yeah. Karibu mama. And you?
Basia.
Basia. And Chief?
Chief Artur.
Arthur. Nice to meet you, Arthur.
Świeć mi tam, możesz mi świecić.
Dobrze, już.
Yeah, you have a very good light.
Teraz tam trochę. Okej, dobra.
Yeah, come. Come. That is the bed.
Okej, okej.
Ale duszno.
No duszno tutaj jest.
Yes.
Poświeć tu.
Children, children.
Jezus, ale faktycznie tu jest ciemno, duszno. Myślałem, że tu chłodno będzie.
Arthur, watch your head. Thank you.
Thank you.
Jeszcze mają jakąś taką bieliznę na sobie? Czy to jest wszystko?
Gdzieś tam wspólnie, bo tu jest to pomieszczenie to tylko do spania.
Idziemy teraz do szkoły. Jeden chyba z nowocześniejszych budynków tutaj w tej wiosce.
W tej chwili. Chyba ledwo podepczesz malucha.
Dobrze, wcześniej to była szkoła, natomiast oni teraz ustawili większy, tak? Zdecydowanie. No tutaj mniej więcej.
Yeah, because we have two classes.
Okej.
It's around 62 children.
Około 60, 62 dzieci tutaj jest w całej wiosce, więc naprawdę bardzo dużo, mają dwie klasy, także taki podział jest.
So we go to school.
Tam byliśmy? Nie. Tam nie byliśmy. Nie pójdziemy.
Sauti, sauti, sauti.
Te dzieci rzeczywiście tutaj się uczą już tego języka angielskiego. Natomiast poza tym też matematyka, zresztą tutaj literki na tych tablicach rzeczywiście wszystko jest rozpisane i tutaj też Ważny napis no mutilation but education, czyli nie obrzezać, edukować. Na szczęście tutaj w Kenii no już się od tego właśnie odchodzi, jest to zabronione. Natomiast są oczywiście gdzieś tam jeszcze na odludziach takie wioski, gdzie po prostu nikt tego nie zweryfikuje, nikt tego nie sprawdzi i rzeczywiście nadal pojedyncze jeszcze tam osoby się obrzeza, takie najmniejsze te dzieci, więc to jest naprawdę okropne. No zresztą w Afryce są kraje, gdzie nadal to jest popularne, szczególnie na przykład Somalia, gdzie ponad 90% dzieci jest obrzezane. Tutaj tego nie robią.
And this man here is our fireman or fire maker. He's the one who walked 15 kilometers to the mountain to go to take these two kind of wood. And also we use a dry grass and dry elephant caca, which is Maasai kerosene. So we got show you, and after anybody want to try, you are welcome to try. Yeah.
A to tak jak wcześniej wspomniałam, jest zawsze wypatrzony pan, który tutaj może rozpalić w wiosce takie ognisko, taki ogień. Używają do tego suchej trawy oraz odchodów słoni najczęściej. Chociaż czasem potrafią się zadowolić oczywiście innymi, bo czasem gdzieś tam trudno dostać te odchody słonia. No i to mają dwa gatunki drzewa. Mnie tutaj mówią, że idą tych kilkanaście kilometrów, powiedzmy, zanim gdzieś tam w okolice gór. I jedno z nich, oczywiście z nich jest bardziej miękkie, a drugie to jest ten twardszy kawałeczek drewna. Zaraz Państwo zobaczą, jak ten cały proces wygląda. Jeżeli ktoś z Państwa będzie chciał też spróbować, to jest taka możliwość.
Haraka, haraka.
Ntana dara enkibung'et. Odo naa entoki naiba yiok. Yaani ina toki naiba.
Neji kiotiki.
Ina naa kido ya. Sampu
Szybko.
Laa natala amu ninye nai kimpira. Kuna naa kuna. Yeah, my friend, anybody want to try? Thomas? Come on, Thomas. Come on, man, come on. Come on. Okay, brother, come on. Come and try.
Oh, Masai fireman. Oh, good. <laughs> Good.
Going?
Yeah.
Simba, Simba.
Simba. Anybody else? My friend, come on.
Slowly, yes?
Yeah, but you press down.
Trzeba dociskać, dlatego ci ręka schodzi w dół.
Ero, ero. Hello.
Okay, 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 okay.
Arthur.
Okay, okay, okay.
Arthur, Simba.
Sami nie rozpalili. <laughs> Więc to trzeba jeszcze trochę
Mocno.
Okay, okay. Simba.
Thank you. My ladies, anybody want to try?
Trudne?
Simba olowuaru.
Chief. Papa.
Wspólnymi siłami.
Tegela taa, tegela kumbe. Tegela.
Emboki nejia.
Nejia taa boki. Tokora taa duo enkima.
Amaa aliki kulo, amu iyiolo doi.
Ayiolo. Tang'asa duo
Tak, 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 taki schowany jest hydrant rzeczywiście.
Zapach tego dymu i ognia to sama kupa. O, jest, już się pokazał chwilę ogień.
Jest, pali się. Brawo!
Simba olowuaru.
A Simba co to znaczy?
Hello. This way.
To ja od razu wspomnę. To oczywiście nie są tylko i wyłącznie źródła takie zdrowotne dla nich. Jeżeli rzeczywiście sytuacja jest na tyle poważna, oni mieszkają dość blisko miast i gdzieś tam czasem zaczerpną, powiedzmy, porady jakiegoś lekarza. Chociaż ten lekarz właściwie taki...
Solomon, big Masai.
Masai Solomon, tak, dokładnie.
No to gdzieś tam, powiedzmy, jeszcze korzystają z takiej pomocy. Tutaj też widać to zapakowanie w plastik, no przede wszystkim no właśnie ta bliskość miasta. Jeżeli Masajowie gdzieś tam by na odludziu sobie mieszkali, no to zupełnie by się tutaj posługiwali jakimiś innymi pojemniczkami.
Okay, my friends, so we're going to tell you about our traditional medicine. And our medicine we get from the trees. And we have so many different medicine from different diseases. And our medicine we're using in boiling water or soup. So we're mixing boiling water or soup.
Tak, tutaj większość, właściwie wszystkie te ich lekarstwa pochodzą z różnych drzew i zazwyczaj oczywiście tutaj samych takich liści czy jakichś nasion nie kosztują, bo to jest niemożliwe do przeżucia. Zazwyczaj wrzucają to albo jeżeli sobie przygotują jakąś zupę, albo po prostu najczęściej do wrzątku, tak, wody jakiejś i robią taki napar à la herbata.
So my friend, this is, we call it orkokola.
Orkokola.
Orkokola is good for pain, if you have a pain backbone or problem of backbone or joints. Yeah, so this is what is good for joint and backbone.
Dobrze, tutaj i na krążenie, i też przede wszystkim, jeżeli mamy jakieś bóle pleców, gdzieś tam kiedyś nam mówił jeden z naszych pilotów, że ponoć u takiego Masaja wziął te ziółka, gdzieś tam sobie zapalił przez 2 dni i ponoć mu pomogło. Natomiast nie wiem, czy rzeczywiście to tak jak ręką odjął, czy po tym ich specyfiku. Także tutaj na po prostu bóle mięśni przede wszystkim, ale też właśnie w okolicy kręgosłupa.
Yeah. And this one here, if a Mama Masai deliver or she have a baby, we give this one to make she strong and have a lot of milk. Yeah.
Tutaj dla pań właściwie w ciąży, ale też po ciąży, po porodzie. Tutaj przede wszystkim, żeby oczyścić jej wszystko, co tam jeszcze pozostało. No i też mówią, że to wspomaga tutaj przy większej ilości mleka, że ta kobieta to jest w stanie wyprodukować. Natomiast zazwyczaj też mówią o takim oczyszczeniu. Ja to bardziej biorę jako taki środek przeczyszczający po prostu, żeby właśnie oczyścić wszystko, co mamy zaległe gdzieś tam w organizmie.
And my friends, this is good for women. This one, as my auntie there, I ask how many wife. My friend, if you use this one, you can have 10 wife and no problem.
Tak, no moi drodzy, taka Viagra po prostu masajska oczywiście. Tutaj stosują, jeżeli ktoś miał po prostu więcej żon, no to czasem nie mógł wyrobić za bardzo, więc sobie taką herbatkę tutaj przed wizytą u jednej z żon stosowali.
So I think this one is good for my brother-in-law.
Yeah, so this one is already, we already boiling, yeah? So this is already for using. And my friends, we have so many different medicine from different kind of diseases. We have one for malaria, chest problem or typhoid. But because of the time, and we want you to go see the dance, we just show you this view and then we go see the dance.
Tutaj oczywiście też posiadamy jakieś, ale takie lekarstwa na malarię. Oczywiście no, malaria nie jest do końca chorobą, którą jesteśmy w stanie wyleczyć, ale gdzieś tam łagodzi te wszystkie objawy, które przy niej występują. Tutaj w butelce Państwo mogą zobaczyć już taki gotowy produkt do spożycia, tak? Czyli właśnie taki napar z tych ziół.
Anybody like?
Tylko nie wiem, co tam jest do końca.
Rządzi. Dziewczyny nie podskakują, tylko się bujają.
Enkilikuanu duo enaa itumito osokoi amu etimituaki mpisai. Eeta ninye iyie mkubwa, eeta ninye ntoleli kwanza ntolai uni. Hai, mekure ake eyiolo iyie airoro.
From where you have you got water? From where? Water.
We have a tap.
You have a
A tap. A tap, clean water.
Ci kochane są.
Kiwajcie.
Pośpiewajcie trochę, zaśpiewaj.
Singing. Jambo.
Jambolaya.
Nie ma, w szkole tylko.